Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, osiągnęliśmy 1000 subskrypcji na kanale A Ty Grasz. Jestem naprawdę niezmiernie wdzięczny. Bardzo Wam wszystkim za to dziękuję, zwłaszcza przede wszystkim, zwłaszcza mojej żonie, moim synom, którzy są naprawdę tutaj wyrozumiali w tej kwestii, bo różne tutaj ekscesy bywały. Raz lepiej, raz gorzej, raz jeden gdzieś tam krzyknął, jakieś talerze się też, pamiętam, pobiły trochę. <laughs> Ciekawie to, słuchajcie. Ale cóż, nie spodziewałem się tego w takim okresie czasu, ponieważ kanał istnieje chyba 8 czy 9 miesięcy, coś w tym rodzaju, coś w ten deseń. Naprawdę się nie spodziewałem i ślicznie, ślicznie Wam za to dziękuję, bo Wy tutaj to wszystko zrobiliście. Wy napędziliście mnie do tego, zapędziliście mnie do tego, aby dalej te filmy nagrywać, motywowaliście mnie i dalej mnie motywujecie. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, będzie odcinek z tej nowej serii, tak, którą ostatnio rozpoczęliśmy. Chodzi o opisy gier, takie nie tyle recenzje, co opisy. Dzisiaj na warsztat bierzemy Splatterhouse'a na konsolę PlayStation 3. Jak widzimy, gierka jest naprawdę w bardzo dobrym stanie tutaj. Nie wiem, czy będzie widać, ale powinno być widać. I jest oczywiście w protektorze Invisible Black. Od razu przypominam o konkursie, który został zapowiedziany już tutaj dosyć dawno został zapowiedziany. Jest to konkurs, gdzie będzie można między innymi właśnie wygrać te protektory zupełnie za darmo. Nie jest ciężko, sprawdźcie sobie w poprzednich filmach, tam jest zapowiedź konkursu, na czym ten konkurs polega i naprawdę nic trudnego, aby wziąć udział, a może i wygrać. Więc cóż, słuchajcie, zapraszam na materiał o Splatterhouse. Splatterhouse bez wątpienia jest bijatyką, w której krew widoczna jest wszędzie, gdzie tylko jest to możliwe. Gra wydana przez japońską firmę Namco Bandai Games uznawana jest za kontynuację krwawych beat-upów, które gościły już od 1988 roku na tamtejszych automatach. Duża brutalność, drastyczne sceny czy wrogowie o kontrowersyjnym wyglądzie wskazywały na pełną grozy historię rodem z horroru typu B, na tyle jednak popularną, że w arcade'owych salonów została ona przeniesiona na wydania komputerowe. A w 2010 roku doczekała się rebootu na PlayStation 3 i Xboxa 360. Z ciekawostek można dodać, że w Europie oficjalnie dostępna była jedynie wersja z TurboGrafx 16, która poszerzała propozycję Virtual Console. Akcja rozpoczyna się podobnie jak w pierwowzorze, kiedy wcielamy się w postać Ricka Taylora, który wraz ze swoją dziewczyną Jennifer Wills udaje się do ekscentrycznego naukowca doktora Westa. Nieświadomi niebezpieczeństwa studenci zamiast schronienia przed burzą otrzymują serię zdarzeń, których nikt nie chciałby doświadczyć. Dziewczyna zostaje porwana tuż po przekroczeniu progu domu, a chłopak, chcąc ją ratować, zostaje raniony przez, jak się okazało, efekt mrożących krew w żyłach eksperymentów na ludziach. Zmodyfikowane, monstrualne potwory nie dają cienia szansy na przeżycie. Z niespodziewaną pomocą przychodzi jednak Rickowi majański sarkofag, który oferuje mu nadludzką siłę. Rick ostatecznie zakłada maskę i od tej pory w jednym ciele znajdują się dwie istoty o odrębnych świadomościach.
Wait, wait, wait! I know this guy! <laughs> Yeah, we are screwed.
Podczas przeszukiwania posiadłości Rick może poruszać się w dwóch kierunkach. Liniowa gra sprowadza się do szlachtowania wszystkiego, co się rusza. Przy czym marnym urozmaiceniem są nieliczne znajdźki w postaci fotografii lub audiologów. System walki jest prosty i chociaż nie pozwala na długie i skomplikowane komposy, to potrafi przysporzyć nieco kłopotów, ale i zabawy. Rick może wykonywać ciosy ręką lub nogą na różnych płaszczyznach, czy to skacząc, czy na stojąco. Może też posługiwać się specjalnym atakiem lub znalezioną przez siebie bronią. Nic nie stoi na przeszkodzie w tym, aby w przypadku braku oręża wykorzystać wyrwaną kończynę przeciwnika, czy wskrzesić dopiero co pokonaną bestię, by walczyła po naszej stronie. Ciekawym rozwiązaniem jest obrazowanie kondycji głównego bohatera. Zrezygnowano tu bowiem z tradycyjnego paska zdrowia. Wraz ze spadającą żywotnością ciało Ricka rozpada się. Odsłonięte narządy i kości można uleczyć za sprawą mocy maski. Im więcej krwi rozlanej przeciwników, tym lepiej dla głównego bohatera. Twórcy wprowadzili bowiem możliwość wykupowania ulepszeń postaci w zamian za juchę demonów. Olbrzymia różnica pomiędzy wątłą sylwetką studenta a ulepszoną istotą w masce jest motywująca zwłaszcza dlatego, że twórcy wyszli naprzeciw osobom, dla których gra wydawała się zbyt krótka. Można bowiem przejść ją po raz drugi, zachowując nabyte ulepszenia, ale zwiększając przy tym poziom trudności. Replayability pozwala wybierać alternatywne rozwiązania przy pokonywaniu bossów, którzy wieńczą każdy poziom gry. Gra jest dosyć trudna, tym bardziej ucieszy fakt, iż po drodze Ricka nie trzeba przechodzić jej od początku, a dostępne są checkpointy. Warto wspomnieć w tym miejscu również, że oprócz kampanii dostępny jest tryb polegający na odpieraniu fal atakujących przeciwników. Przygotowana jest do tego specjalna arena. Miłym gestem ze strony Namco Bandai Games jest umieszczenie w grze trzech klasycznych części Splatterhouse w oryginalnej oprawie graficznej. Starsze tytuły odkrywają się po przejściu poszczególnych rozdziałów historii.
Rick?
No.
Reasumując, Splatterhouse to chodzona bijatyka, która charakteryzuje się drastycznością i brutalnością. Wizualnie gra prezentuje się raczej średnio. Modele postaci i otoczenie nie są zbyt szczegółowo wykonane. Dostrzegalne są również problemy z płynnością, fiksującą kamerą czy uproszczeniem grafiki. Na uwagę zasługuje tutaj soundtrack, który bez wątpienia podnosi jej notowania. Gra oceniana jest dosyć wysoko, bo 8,6 w skali 10-punktowej.
Keep it coming. Rip 'em apart. Make 'em suffer.
Jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał, daj lajka do góry lub w dół. Bardzo to pomoże w rozwoju mojego kanału. Dzięki, do zobaczenia, cześć!